Cześć, nazywam się Dominik i nagrywam siódmy odcinek z kanału Akwarystyczne Szaleństwo. Teraz wam pokażę moje bojowniki. I teraz widzicie jeszcze jedną samiczkę. Jak, jak się dowiemy, to może być samiec. Ja nagram kolejny odcinek, w którym może będziemy już przywozili samca do domu. Do tego akwarium. Nie wiem. Teraz tu widzicie jedną samiczkę. I tutaj widzicie akwarium, a tam pod filtrem się schowała kolejna samiczka, widzicie jej ogon. I co tutaj tam za chwilkę przyjdzie. O, tam jest pod filtrem. I widzicie sobie to akwarium. I w nim mieszkają te dwa piękne bojowniczki. Może je tutaj zawołam. O, tam jest jeden. Przypłynął się ten bojownik. To są dwie samice bojownika. One se dzisiaj, one se pływają. Jakiś czas temu je nakarmiliśmy. Teraz wypłynęła druga, ta ładniejsza samiczka. Bo ta, ta ma poobgryzane delikatnie płetwy, bo one mieszkają w zoologicznym razem. Teraz je widzicie, one patrzą się do kamery i się przywitały. Widzicie ją? To jest gatunek krótkopłetwy. I je widzicie. Wczoraj już rzuciliśmy im kawałek kapsułki. Dla rybek, dla gloniarów ani jej nie zjadły. Ale jak wrzuciliśmy do dużego akwarium trzy kapsułki albo cztery, to wtedy wszystkie, to wtedy wszystkie rybki poszły na jedną tabletkę. I ją zjadły cało. Całą. I tutaj. I wtedy się zastanawiałem, co jest takiego w składzie.